To co, Adik, jedziesz z nami?
A wiesz, jechałby i na urlopu nie mam.
Nie masz urlopu.
Nie mam urlopu.
<laughs> Bardzo mi przykro <laughs> z tego powodu. Siedź, jedź se tutaj, fajne łowiska mamy.
Wiem, jedźcie, jedźcie, powitajcie. Zresztą wy tam nie będziecie chytać na idzie, pijaństwo.
Pijaństwo. Tam wzdręgi będą, Adik, wzdręgi.
Ja to, ja to daję mazurskie jezioro.
Mazurskie jeziora słyną z tego, że są piękne, niewymiarowe wzdręgi.
No, jedźcie, pojechajcie.
To nie jedzie z nami.
Nie jadę z wami. Wiesz, wiesz.
Będziesz trzymał tego, pilnował będziesz tego wszystkiego, ja?
Tak by napinał, wiesz, wie chytnie, jak urlopu nie ma. Zaczło się na grubie robić, urlopu nie ma.
Parę dni na kopalni jeszcze nie ma tyle urlopu co ja, więc...
No żałuję, bo
<laughs> Żałujesz?
sobie też.
Bo szłoby jechać, nie się napić. <laughs>
A nie, ja dwanaście lat i nie, nie ciągnie mnie. Nie.
dwanaście lat już niego nie ciągnie. No i miałem jeszcze dopowiedzieć, że jedzie ze mną cała rodzina. A gdzie kochana rodzinka ze mną jedzie?
Wakacje! Bardzo prosimy o otwarcie bramy. Bie biegusiem, biegusiem.
Siema, Dominik. Dalej jestem! Jestem!
Tyle lat! Pierwszy raz u ciebie jestem, ty tyle razy u mnie byłeś i na rybach, i wszędzie.
W końcu jesteście jak u siebie. Rządzimy dzisiaj.
Powiem wam tak, przejechać do niego wszystkie zjazdy na autostradzie pisało zjedź w prawo, a tam nie ma. Zjedź w prawo, a tam nie ma. Ja mówię, chyba wyjedziemy najpierw w Iławie, a potem dopiero do ciebie. Ale gdzie masz Krzysia?
Zapraszamy na wakacje z wędką, teraz się będzie działo. Idziemy do tyłu.
Gdzie jest Krzysiu? Do danego mówię, masz tą muzykę włączoną? Mówię, wyłącz, bo wiesz, prawa autorskie. A on mi mówi co?
Mamy dom weselny z tyłu, bawimy się cały weekend.
<laughs> I tam grają z Polki. Krzysiu? Ma, jak droga?
Siemanko. No przecudownie. Lepiej się nie jechało.
A tu jeszcze Dany widzę ma ogród swój, pomidory rosną już. Nawet jakiś czerwony się znalazł. Słuchajcie, o ogrodzie powiemy coś więcej, bo on chciał się pochwalić wam. Jeszcze mi mówi, Domin, pokażemy, pokażemy. Co? Tru?
To jest, to jest mój pierwszy rok, mój pierwszy ogródek. Jestem z niego bardzo dumny, więc opowiemy więcej później.
O truskawkach, tak?
Tak jest.
Zrobił jakieś tam fajne, widzę, ale flarnia też działa. A co Gabrysia niesie? Prezencik dla dzieci, tak?
Ja cię kręcę. Madzia, co ty dostałaś?
No. Bo wy się jeszcze nie znacie z Gabrysią.
Co dostałaś, zobacz.
Laleczka, tak.
Ojo.
Ja. Już funfele. <laughs> No, widzę, że szykujesz jakąś gościnę, tak?
Co ty kombinujesz?
Mamy boczuś dzika, kieszyneczki, także będziemy testować dzisiaj wszystko. Kiełbaskę oczywiście też.
A Krzysiu się szykuje, żeby ci pomóc.
Tak jest.
Ja będę rzeźnik dzisiaj, główny rzeźnik jestem.
No ładnie. Ale nie musisz się aż tak bardzo do nas, wiesz, że skromniej.
E, tam skromnie, nie ma skromnie, nie chciałeś tyle lat do mnie przyjechać, to trzeba przywitać gości, nie?
A Dany, co ja tu mam na plasterki zrobić, tak? Czy co ty chciałeś?
Nie, nie, to, to kiełbaska tu już jest pokrojona.
A, na grilla.
No.
Dobra, rozumiem.
A to Dany masz jakąś swojską na grilla?
Myślałem, że ty chcesz...
To nie, nie jest, to jest kupiona, nie jest z dzika, są tylko te. Mówiłem Krzysiowi sytuację tam o tym z dziku, ale ten, później ci powiem, nie?
Dobrze.
No, tego to tam nie da.
No wiecie, też nie możemy wszystkich tajemnic zdradzać na oficjalne forum, więc na pewno Dany mi opowie, co się stało z gościem, co załatwiał dziki, ale nie możemy tego powiedzieć.
Zjadł go dzik.
Zjadł go dzik? <laughs> Albo wilki.
Dany coś jeszcze ma na tego grilla? Bo nie wiem, gdzie miejsce robić tutaj.
No chyba nie, bo to reszta chyba jest do pokrojenia już tylko, wiesz.
Aha.
Dany, no to co, taka oficjalna część, grillek, wszystko już jest. Jutro planujemy.
Jutro wyciągamy łódeczkę z wody. Na przyczepkę ją.
Dany ma łódkę taką dużą dosyć.
Żona, żona się zlitowała i kupiła łódeczkę nam, żebyśmy mieli czym pływać i łowić tutaj.
Znaczy nie nam, tylko żona kupiła mu. <laughs>
No, <laughs> dokładnie. No i jedziemy na Mazury, na tą upragnioną wyprawę.
No ale dzisiaj tą część taką przywitalną, oficjalną na razie kończymy, nie?
Ja myślę, że jeszcze ją chwilę przedłużymy, ale to już takie ku końcowi idzie.
To tak, tak już będziemy kończyć, czyli chodzi o część taką, wiecie, na YouTube'a, nie? My se tu podżistomy, pogodomy, po naszemu.
Dawno my się nie widzieli i musimy se posiedzieć chwilę.
No, a z samego rana jedziemy na zalew.
Jedziemy na Zalew Sulejowski. Bardzo ładna woda, bardzo duża woda sandaczowa.
Namawia mnie też, namawia. I tam będziemy właśnie holować od niego, stamtąd ściągać od niego łódź i przewozimy ją pod Iławę.
Zobaczymy.
Na jezioro Jeziorak.
I otwieramy worek z sandaczami.
<laughs> Chyba z, z wręgami, wzdręgami. Właśnie przyjechaliśmy tutaj z Danym rozpakować opony, bo musi mieć miejsce na wakacje, a to okazuje się, że jest jego firma. Tak, Dany się zajmuje siatkami do marketów. Chyba dobrze powiedziałem.
Warzyw owoce.
Warzywa i owoce właśnie z tyłu tu słyszycie.
Tak fajnie chłodno, to chyba taka temperatura wymagana dla tych siatek wszystkich plastikowych.
No wiecie, jakie to wygląda, nie? Worek na ziemniaki na przykład. Cała rolka. Nie traktujcie tego jako reklamę na naszym kanale, bo indywidualnie dla was to nie jest żadna reklama. Wy takich rzeczy nie kupujecie, to kupują właśnie firmy duże, które pakują na przykład ziemniaki, buraczki, marchewkę właśnie w takie worki. A chciałem wam tylko pokazać, jaką Dany se zrobił właśnie firmę. Tak, tak, nie tylko pracownicy fizyczni u nas są na kanale, ale też właściciele, biznesmeni, idzie powiedzieć. Ale widzę, że jak to mówi Krzysiu,
No jak to w każdej firmie bywa, musi być też kącik wędkarski zrobiony. Zobaczcie, co tam jest.
<laughs> i ma tu też jakieś wiadra, pelety, wędki tu są, buda do psa.
<laughs> Pelety, kuleczki.
<laughs> On tu ma wszystko, jakieś stare radia. Dany, długo jeszcze.
Pięć minut.
Bo my jedziemy i jedziemy, od tej twojej mówiłeś chwilka i będziemy, a tu dalej jedziemy i jedziemy.
Tobie się tak dłuży po prostu. To jest chwilka.
Jak się nie zna drogi, to tak właśnie droga się dłuży, nie? On tam codziennie jeździ praktycznie, no to jakoś to mu leci. Krzysiu tu jest?
<laughs> Ma.
<laughs> No, już jesteśmy prawie nad jeziorem. Jest dobrze.
Dany, powiem ci, że twoja łajba no najładniejsza na tej, na tej stajni tutaj.
Ja jestem w szoku, że żona zgodziła się mi kupić takie coś.
No my też jesteśmy w szoku. No, powiem ci, pozytywnie jestem zaskoczony, bo nie widziałem prędzej. No. I ty chciałeś ją nie brać na kurde jeziorak? Ty chciałeś ją nie brać? Czy ty jesteś mądry?
Nie bierzemy tej krypy, weźmiemy ponton normalnie.
On chciał nas na pontony z taką łajbą. On chciał nas na ponton dwuosobowy bez podłogi wziąć.
Ja to ściągnę całkiem, wiesz?
To masz nowe, mówiłeś, tak?
Tak.
Ale weźmiesz ten, ten, ten w razie czego, jakby myśmy tak chcieli na noc siadnąć sobie we dwóch, lampkę wina wziąć.
Tak.
Co ty na to? <laughs> To nie jest propozycja randki.
Krzysiu, odepniesz mi dół?
Tak jest. Patrz, jaki szperacz.
No widzę. Krzysiu, wiesz co mi tu brakuje takiej czaszki, nie?
Czaszki do czego?
No takiego pirata.
Jakiej?
<laughs> Czaszki pirata mi tu brakuje na tej łódce. Moskitery, wszystko, nie? No ładnie, ładnie. A tam masz, żeby chować sandacze, ja? Żeby nikt nie widział.
Tak.
<laughs>
Aha, i ogólnie na pokład wchodzimy z białą podeszwą, żeby była jasność.
Czyli ściągamy szczewiki.
Ja ją dzisiaj myję i wchodzimy bez butów, no.
No, no, no raczej, no raczej.
Albo bez butów, albo biała podeszwa. Pięknie mruczy. Od pierwszego.
<laughs> Ale odpalił za pierwszym, nie?
<laughs>
Nie, nie, bardzo ładnie chodzi silnik. Ma też dwa dwanaście rok, ale pięknie chodzi. Jest zrobiony, wszystko, nie ma tu nic ten, nie?
I odpływamy. Ale nie masz tego jak cofiesz. Tit, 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 tit. No to Krzysiu, co ci mam powiedzieć? Odpoczywaj. Na razie tak skromnie, bez wędek, ale i tak jest zajebiście. No to się trzymamy. Uhuhuhu. O, masakra. Ale dobra, hamuj, wolnij trochę.
Co?
Tak to sandaczy nie połapiemy.
Ile mamy na godzinę?
czterdzieści siedem, nie?
Piękny wiaterek, jak tu fajnie. O!
Godzina czwarta, minut trzydzieści, kiedy Krzysiu Magda i Dany się obudził. Wszyscy czekają, zaraz pojadą. Dany po kawce, wiesz o tym, nie?
No tak.
Mi proszę zrobić taką trzy w jednym.
Co tam ma być?
Co to ma być?
Też żywie.
Kolejny dzień wakacji. <laughs> Wstaliśmy o czwartej rano tylko po to, żeby wyjechać mniej więcej piąta, żeby się nie wbić w żadne korki, żeby był najmniejszy ruch na drogach. Wiecie, bo o dziewiątej rano jakby było słońce pełne, to źle by się jechało, a jeszcze tiry, wszystko jeździ. Ale nie o tym chciałem mówić. Słyszycie te larmo? Powiecie, co on Dominik mówi, czwarta rano, nie? A tam drugi dzień wesela jest. My się obudzili, a oni nie zdążyli iść spać. <laughs> Dalej się bawią, weselnicy, twardzi są. Czwarta już jest trzydzieści prawie, twardzi są, no. Jeszcze się bawić. Obiecałem, a na sam koniec bym zapomniał, zobaczcie. Tak se zrobił w rurach. Ogródek dany, bo obiecałem, że powiem nie o nim troszkę. I tutaj ma truskawki. O co mu chodziło z tym ogródkiem? Że na tak małej powierzchni po prostu wygospodarował tyle miejsca. Tam też w rurach powycinał, posadził sobie truskaweczki.
A, ogródek ma pierwszy rok, dlatego tak może w miarę ładnie wygląda. Tu sobie zrobił pomidory. A tu w tej dziurze, co tak idzie taka kreska, tam będzie miał ogórki. Nie wiem, czemu jeszcze nic mu nie rośnie, ale dobra. Pewnie nasiona zasadził, ale już trochę późno jest, no ale nic. W szklarni, no pomidory podobno były zasadzone tak samo i dużo większe, widzicie, ładnie porosły. Więc trzeba przyznać, że szklarnia robi robotę. A tu rzodkiewka. No i wiszące pomidory, te już widzieliście, bo jadłem je w pierwszy dzień. Fajnie rosną. Coś obsychają, by musiał bardziej podlewać te. Ciepło się zrobiło, słoneczko i... A my tu już bryki gotowe do odjeżdżania. Krzysiu też się już tam pakuje. No i podjedziemy jeszcze, znaczy Dany se podjedzie pod zakład swój. Tam zostawi łódkę, bo tutaj by miał ciężko nią nawrócić. I śmigamy już do celu, czyli jezioro Jeziorak. Krzysiu, co to miało być te? <clears throat>
Chrząkam, y, alergia, katar z rana.
Aha. Rzepak, żapik, rzepik, wszystko ja. Dany.
My jesteśmy w stanie jechać.
No ty, ja nie wiem jak wy, ja wam mówiłem o dwudziestej drugiej wczoraj, że trzeba iść spać, a nie.
Dominik.
Tak gdzieś to powiedział Dany. Dopiero dwudziesta druga trzydzieści. <laughs> Śniadanie ze stacji benzynowej. Żona, smacznego. Zatankowane samochody do pełna. Krzysiu jest, czekamy na Danego z łódką. I śmigamy. Zdrowie. Smacznego, chłopaki.
Jedziemy!
Ty, oko sobie wybijesz tą wędką.
Jedziemy!
Jedziemy? To.
Jedziemy!
Tam gdzieś jest nasz domek, musimy go znaleźć, ale to jest to jezioro.
Dobra, dobra, już nie będziemy wam więcej opowiadać jak na razie o naszym obozie, o naszych domkach i o tej części, wiecie, tak wypoczynkowej. Najważniejsze, że już jestem nad jeziorem i najważniejsze, że w końcu udało mi się zrobić wędki. Tym razem na spławik z przyponami fluokarbon. I ruszam tutaj z naszym nowym znamionym, znajomym Mariuszem na środek jeziora szukać drapieżnika. Mariuszku, siema! Witam cię. Wyjmij moje kije, że tak powiem. Bardzo ładnie. Mariusz, przyszedł ten czas, żeby się przywitał z widzami, jakby nie było.
Witam was wszystkich serdecznie, moich nowych kolegów ze Śląska, z południowej Polski. Witam was wszystkich widzów.
Tak, zobaczcie, Mariusz ma taką łajbę właśnie. I mnie zaprosił, żebym z nim powędkował. Z wielką przyjemnością skorzystam. Już dopłynęliśmy na miejsce, które przynajmniej teoretycznie powinno nam dać jakieś brania. A widać, że nie jesteśmy sami. Tu chłopaki, tam chłopaki łowią. Zaczniemy najpierw od łowienia żywca, nie? Trzeba by było jakieś połapać uklejeczki, bo twierdzi, że najlepsza chyba jest uklejka, nie?
Tak. Krąpiki małe, płoteczki.
No.
Zawsze to taka jest, wiesz, bardziej żywotna niż uklejki. Natomiast
A tak jak wspominałeś, mówiłeś, że z żywcem to żadnego problemu tutaj nie ma.
nie, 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 nie ma. Jest tutaj ogrom żywca, także nie powinno być żadnego problemu. Znaczy nie będzie żadnego problemu.
I co? Płoteczki są. Jednak Mariusz miał rację, bo chwileczkę się bawiłem, zanim wędki rzucimy do wody, bacikiem. I wam powiem, na pewno tu będzie przygoda ze spławikami pod tymi trzcinami. Trochę zanęty daliśmy, ściągliśmy rybę. Były takie płoteczki, ale podeszły i też takie leszcze. I tak sobie pomyślałem, no jest szansa tutaj wygrać, wy, raczej złapać większą rybę. Ale teraz jesteśmy na sandacza. Więc Dominik, nie kombinuj, tylko rzut po rybę.
Pierwszy rzut po rybę na jeziorze Jeziorak. Czas start.
No, tam w same gniazdo żeś trafił tych sandaczy, ja myślę, nie? Tam powinno właśnie to być.
No, tutaj właśnie kolega tam dalej, dalej, sto metrów od nas. Ma branie na sandacza. Chyba mu teraz wypuszcza żyłkę. Poobserwujemy go, co? Co wy na to? Poobserwujemy, albo już holuje. Za bardzo też nie widzę, nie wiem jak wy tam widzicie na dużych ekranach, ale on już chyba zwija tą wędkę. Coś tam, coś tam wygięta jest. Hmm. Czyżby?
W trzciny mówi, że mu wlazł.
No łódkę ma przecież, może trzcin wyciągnąć, nie? Ale ważne, że coś zaczyna dziubać. To jest najważniejsze. No, bierze podbierak. No, coś się dzieje. Mimo tego, że jak mówią na Mazurach, ryba wyczyszczona, to jeszcze coś idzie złapać, widzicie. Tu tam kolega mówi tutaj Mariusz, że Heniek się nazywa.
Tak.
I to Heniu właśnie wyciąga sandacza. Mariusz przerzuca. On łowi typowo z gruntu, widzicie? Ja tam bardziej na spławiczki. No i tak wytrawni wędkarze zawsze mówią, że wodę trzeba czytać. Ja wam powiem, ja już ją tak czytam trzy godziny i nic nie przeczytałem. Tu nic nie pisze. <laughs> Chill out. Cisza. Spokój. Żaglówki pływają. To są strasza, strach, straszaki na dziki, to nie, że ktoś tam zastrzelił. One tak walą co piętnaście minut. Taki strzał, tam podobno coś jest na powietrze, coś tam automatycznie ustawione i, i cały czas myślę, że ktoś do nas strzela. Jeszcze siedzimy.
Słuchajcie, Dominik mówił, że czytał wodę, ale chyba nie wyczytał. A jedyne co wyczytał to to, że one będą brały jutro rano i my jutro rano się meldujemy.
Tak jak mówi Mariusz, o czwartej rano tutaj przyjeżdżamy i, i startujemy jeszcze raz. A tam koledzy już krzyczą, co, poddajecie się? Nie, nie poddajemy się, wracamy na bazę, żeby rano tu być. Poddajemy się, no proszę was. Trochę się czuję obrażony. Poddajemy, jak ja tu mam takie plany na całą noc, na całe rano, na cały tydzień. Fiu, fiu, wędkarstwo, mniej gadania, więcej łowienia. Mhm, Dominik, przyjechałeś na Mazury, będziesz łowił tylko wzdręgi. Wasze komentarze.
No, jesteśmy z powrotem na brzegu. Nas już już Krzysia. Krzysiu coś tam stwierdził.
Nic nie wiem.
<laughs> Nic nie powie. <laughs> To nic nie mów. Tak to zostawimy na dzisiaj. Jak będą jakieś rybki, to wam pokażemy. A ja rano ruszam na jeden z pomostów. Właśnie z Mariuszem coś tam spróbujemy połowić. Robi się już zachód, więc już pomalutku będziemy kończyć dzisiejszą zasiadkę. <laughs> Ale cię przypaliło dzisiaj słoneczko?
Tak?
Brązowy jesteś?
No, troszkę.
O.
Pogoda piękna, także nie ma co narzekać.
Wczoraj wracając z naszego połowu z Łodzi, powiedziałem Mariuszowi, opłyńmy trochę tą zatokę. Zobaczmy jakieś kilka miejsc, gdzie może stacjonarnie usiądziemy. I